Witam podczas kolejnego nagrywania Wyzwania Dnia na kanale Annkezor. Podczas zapraszania do oglądania, subskrybowania i lajkowania skoczę sobie już wyzwania. Tym razem zrobimy sobie skorzystaj z testosteronu żarłacza. Tak więc to się wykonuje poprzez telefon do pacjenta takiego jak Brucey. Chyba tak to się wymawia. Bruce. Nie wiem w sumie.
Hey, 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 what's up?
Zamawiamy sobie testosteron z żarłacza tępogłowego.
What a brilliant lifestyle choice.
Tu nam się pojawia na mapie taka pigułka, którą musimy sobie zebrać. I to nam już chyba odpali to działanie. Ona gdzieś tu leży, a jeszcze dalej. O, u góry. O, tutaj leży sobie paczuszka. Taka na ziemi. No, jak widać, wyzwanie ukończone. No, ja zapraszam na kolejne odcinki, idę działać z teścia.